Proszę bardzo.
Jako rzecznik Klubu Radnych Obywatelskiego Porozumienia Samorządowego Powiśle chciałbym przedstawić Państwu stanowisko Klubu Radnych OPS w sprawie brutalizacji życia publicznego. Burmistrz Sztumu Leszek Tabor w dniu 30 stycznia 2016 roku dokonał aktu wandalizmu, niszcząc nożem pod osłoną nocy mienie prywatne w miejscu publicznym na Placu Wolności w Sztumie. Burmistrz przyznał się do winy, tłumacząc swoje zachowanie impulsem, silnym wzburzeniem i obroną konieczną, usprawiedliwiając jednocześnie swoje zachowanie tym, że był przedmiotem pogróżek i nagonki, czego przykładem był baner, na którym Antoni Fila oskarża burmistrza o malwersację. Absolutnie popieramy burmistrza, który oskarżony o łamanie prawa skierował pozew do sądu przeciwko przedsiębiorcy i w sądzie powinien dochodzić swoich praw w imieniu pełnionego urzędu. Stało się inaczej i burmistrz sam podjął decyzję o wymierzeniu sprawiedliwości. To niestety przykład brutalizacji życia publicznego w naszej gminie, tym smutniejszy, że w wykonaniu burmistrza, który przez wiele lat był dla wielu mieszkańców wzorem sprawnego, skutecznego i rzetelnego samorządowca. Niezależnie od tego, czy czyn burmistrza zostanie uznany za wykroczenie czy przestępstwo, było to zachowanie naganne ze względów moralnych. Burmistrz z mocy swojego urzędu nadzoruje szkoły podstawowe i gimnazjalne, a zatem powinien troszczyć się także o wychowanie młodzieży i promowanie właściwych wzorców zachowania. W tym przypadku zachował się niegodnie. Każdy urzędnik samorządowy powinien być wzorem funkcjonariusza publicznego. Od niego oczekuje się należytej dbałości o wizerunek samorządu i lokalnej społeczności. Artykuł 6 ustęp 3 punkt 3 ustawy o pracownikach samorządowych z dnia 21 listopada 2008 nakłada na każdego pracownika urzędu, a tym bardziej burmistrza, obowiązek posiadania nieposzlakowanej opinii. Radni Klubu OPS Powiśle.
Dziękuję bardzo.